Siemano ludziska, z tej strony BringThe Room, a dzisiaj ze mną jest...
Samaru!
No i dzisiaj nagrywamy kolejny, dokładnie drugi odcinek z Nostale. Nie powiedziałem tego w pierwszym odcinku, że będzie mała nasza niespodzianka, no w komentarzu napisałem, w komentarzu w opisie, że będzie niespodzianka, ale nie powiedziałem jaka. To teraz...
I to niespodzianką właśnie jestem ja.
<laughs> Tak, taki...
<laughs> Będziemy prawdopodobnie teraz w duecie nagrywać filmiki, więc będzie raźniej.
Żeby było ciekawiej. No i ciekawiej, tak.
No.
To co? Tak, żeby nie było, Samaru dobił 5. level, jesteśmy na tych samych misjach i w ogóle. Tylko chyba ja mam troszkę większy level i ten, ale na to nie patrzymy, ogólnie to idziemy web w web. <laughs> To co, idziemy?
No, lecimy. Z tym koksem.
No dobra. <laughs> No to idziemy. Okej. To najpierw do Mimi idziemy. <coughs> I co?
<laughs> Otóż to.
I wybraj sobie już jaką będziesz klasą grał?
Prawdopodobnie magiem.
Aha. Dobra, nie będę wam tu czytał, żeby was zanudzać, to będę pokazywał, po prostu będę takie troszkę takie, wiesz, takie przerwy robił, żeby ludzie sobie mogli w tym czasie przeczytać. A następnym razem będziesz czytał. <laughs>
<laughs> Nie, dzięki. Udaj się patrolować łąki Nosgir. Dobra, to lecimy.
Dobra. Co tu wyszło? No i tu kolejna informacja, że damage możemy co jakiś tam level i no, że te legendarne i w ogóle te dobre, niska jakość w ogóle. To co wam pokażę.
Taki samouczek.
No, takie samouczki to są właśnie. Ej, czekaj, bo ja jeszcze mam do Mimi iść. <laughs> Za tobą leciałem. Dobra. Tutaj. Nie będę robił takich długich tych przerw, żeby pół godziny na tym nie spędzić. Na samym czytaniu. Będę tam <clears throat> po parę sekund.
No w sumie bez tego czytania, no to trochę czasu zaoszczędzimy.
No. No tam niektóre, no tam na przykład do nowych ludzi będzie się szło, to już się wtedy będzie czytać, nie? Na przykład się... Dobra, chodź, idziemy.
No ewentualnie wtedy. Dobra, to idziemy.
No tam wiesz, na przykład jak pójdziemy do Ospałka czy kogoś tam, to na przykład jak w pierwszym odcinku z nim nie rozmawiam, no to będziesz czytał.
No.
<laughs> A w czasoprzestrzeniach w CP będziesz czytał ty. Ja nie będę się dzisiaj dużo wymawiał.
O kurde.
A czemu ja cię w grupie nie mam jeszcze, chłopie?
No właśnie.
<laughs> Zapomniałem. Dobra, kto...
Dobrze, że ci się przypomniało.
Dobra, każdy w grupie. Aha, ty musisz stworzyć. Dobra, dodam jeszcze nawet do przyjaciół, będę taki dobry. <clears throat> No dobra, to ja wchodzę pierwszy.
<laughs> Wbijaj.
No i tutaj mamy kolejną rzecz, że bonus to mieczyk, specjalny to liśna, do kamuflażu, no to tam. I no i orzeszki albo to. Dobra, to już wbijam. Czekam za tobą. O, jesteś.
Dobra.
No to idziemy. I ty czytasz, nie? <laughs>
O kurde. No dobra, spróbuję. Tylko już uprzedzam z góry, że tak, aż taki dobry w czytaniu to nie jestem.
Dobra.
Oszczędzili mi męki i nie ma żadnych na razie tekstów.
A mi wyskoczył. Aha, bo może dlatego, że pierwszy do tego.
<laughs> Jo?
No, może dlatego, że pierwszy do pokoju.
Zwariowałeś? <laughs> A no tak, zwariowałem. <laughs> Nie ma tu miejsca dla początkujących. <laughs>
O kurde.
Jakbym nie był szalony, to bym tu nie przyszedł. <laughs>
<laughs> Ej, jakby mi nie kazali, to bym tu nie przyszedł.
Ej, wyobraź to sobie, że chciałem bić twojego kurczaka.
<laughs>
<laughs>
Ja tak na początku zrobiłem, kurde. Chciałem walnąć to ziarno, a uderzyłem swojego kurczaka chciałem. Dobra, lejemy. Ej, niby te wojownicy mają 20 level, ale sobie nie mogą poradzić, nie? Takie cioty z nich.
No.
To mnie zawsze rozwalało w tej grze.
Znowu ty rzeczywiście jesteś odważny. <laughs> No wiem. <laughs> Chcesz od tego uciec? Jeśli tak, to poszukaj dźwigni i pociągnij ją. Wtedy drzwi się otworzą.
Ja nie będę ciągnął. <laughs> Ty ciągnij pałko. <laughs> Samaru.
No.
Ciągnij druta.
Nie, dzięki.
<laughs>
<laughs> Podziękuję.
Dobra. Wyjście jest blisko. No jeszcze tu 2 albo 3 pokoje nam zostało, ale wyjście jest blisko.
Duża ta czasoprzestrzeń nie jest, więc jest blisko, jak na razie.
No, potem będzie na większych levelach. O, to już będzie koszmar.
To będzie jazda.
Niebieska butelka. A to jeszcze jest ten event halloweenowy, jako zaliczony.
No.
A ja nie wiem, nie grałem na halloweenowy.
Jeszcze jest.
O, równo level dostaliśmy.
Powiem ci, że też nic tutaj nawet nie robiłem na tym.
Ej, weź zrób każdy w grupie czy coś takiego. Bo nie mogę podnosić rzeczy.
Czekaj. Ciągle żyjesz? Masz dużo szczęścia. Dobra. Uciekaj teraz tutaj.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Podniosłem spirytus.
<laughs> Spiritus Santos.
<laughs> Powiem ci nawet, że o tym samym pomyślałem.
<laughs> Wiesz, ja tu papież jestem.
<laughs>
Dobra, rozwalamy wszystko. Będziemy starali się w CP rozwalać wszystkie mobki, żeby mieć maksymalne punkty i w ogóle. I w ogóle, żeby expa mieć więcej. Podnoś. No zobaczcie jaki... Nie mogę ja podnieść, no bo chłopak nie chce. No, w końcu się stawił, w końcu żółty.
Jak chcesz, mogę dać ci ten eliksir. I tak mi nie będzie chyba potrzebny.
Nie, dziękuję.
<laughs>
Dobra, ja mam smażone jajko na bekonie, a ty?
Ja też.
A ty, idziemy łeb w łeb. <laughs> Dobra, liścia sobie założę.
Liścia na głowę.
<laughs> Jak ja wyglądam, oh my god.
Chciałem powiedzieć szable w dłoń, ale jeszcze nie mam 7. levela.
<laughs> O, ja mam wiekowy, uuu.
<laughs> A ja? Wysokiej jakości. Niestety.
A, wiekowy.
Tylko.
Ej, a tak sobie ulepszyć wiekowy na większy level? Uuu, no to ładny.
<laughs> Na legendarny.
No.
<laughs>
Nie, no to, nie, ja aż takiego farta nie mam do tych spraw. Ja pamiętam, jak kiedyś na łuczniku moim starym, to z dobrego, ale to był naprawdę dobry łuk, mi się dobrze nie było, na legendarnego mi wbiło. Nie, na właśnie tego, wiekowego i chciałem na legendarnego zrobić, to kurde źle, że się powieszę, bo mi nie wyszło. A to też nie zrobię tego specjalnie, żeby tak, wiesz, zrobić, tylko tak przez przypadek wcisnąłem odruchowo, bo miałem zbroję zrobić, a zrobiłem ten łuk. <laughs> I tak.
Słuchaj tego, jak widzę, idzie ci dobrze, cieszy mnie to.
O, dobra, szabla w dłoń, idziemy do Jima. Zdaje się, że tym razem mamy wspaniałego i odważnego poszukiwacza przygód. Nie sądzisz? Nie. Tak przejął moje zadanie i patrolował na moim posterunku, gdy moja matka zachorowała. Jo, jak twojej matki w życiu nie widziałem, chłopie! On nie jest...
<laughs> Znakomicie, więc mamy teraz zadanie.
<laughs>
Młody poszukiwacz przygód. <laughs>
Dobra, nie czytam, nie czytam, bo mi się nie chce. Ja
Ej, nie wiem, czy zauważyłeś, ale nowe skille mamy.
No wiem, ja tu mam wzrok sokoli. Kurde, znowu ten sam skill walnąłem.
To w porządku. Dobra, to idziemy dalej.
I tak.
O, teraz będziemy się bawić z tymi
Owieczkami.
no, szczęśliwymi owieczkami.
No. Na szczęśliwe to one nie wyglądają, no ale... Jak się gorzołki da?
Ale za to twarde z nich sztuki. <laughs>
<laughs> Jak się trochę gorzołki da, to będą dobre. <laughs>
O, właśnie mam teraz już ten drewniany miecz.
No ja też mam wiekowy założony. Oj, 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 oj.
Ale będzie ścisnął. <laughs>
A chyba nas zaliczy, nie? Obydwu. Zaliczyło ci?
A, spokojnie.
Dobra, mój skill na trójce. <laughs>
A mój na W.
Ja mam na W zwykły atak, ja nie wiem, się tak przyzwyczaiłem, że zawsze na W mam zwykły atak. Jakoś tak nie mogę się przyzwyczaić.
Ja zawsze zwykły atak palę ze spadku.
A nie wiem, jak tak mam zawsze na W, bo zawsze ja zawsze nawet jeśli nie trzeba nic wciskać, to ja i tak wciskam W, bo tak mam takie wrażenie, że szybciej bije. Chociaż to nieprawda. Dobra, z procy uderzymy teraz. A to są chyba skille z każdej postaci, nie? U poszukiwacza, bo te energia kula...
No, są tak zmieszane właśnie. Kurde, ja już zaatakowałem.
No.
Teleportacja, ucieknę tej owieczce, dobra.
Czytaj.
Ale ze mnie spryciarz.
<laughs> Czytaj.
<laughs> Ninja normalnie.
<clears throat> No. Czytasz czy nie czytasz?
Otrzymałeś
Nie czyta. A to menda.
za dużo tamtego. Ja tylko krótkie wypowiedzi czytam.
A czemu ty masz 8 level, a ja mam nadal 7? O, <laughs> dobra. Nie było tematu.
<laughs>
<laughs> Nie było tematu. Do you speak English?
Niech ci będzie. <laughs>
A mam dwa drewniane miecze. Aha, bo gościu wyrzucała. Ja podniosłem. Dobra, czytaj.
Gratulacje. Jesteś o kilka poziomów wyżej od kiedy widzieliśmy się ostatnim razem. Czy twoja kura także podrosła? <laughs> Dziwne pytanie, ale bo i tak by nie urosła, ale dobra.
No, tylko level, nie?
Nadszedł czas na drugie zwierzątko. Fajnie. Tym razem chciałabym, abyś złapał przyjazną i szczęśliwą owcę.
A ja bym wolał żółwia. <laughs>
<laughs> No w sumie. A czekaj. Powiększamy trochę twoją poszukującą przygód rodzinę. I załatwmy jeszcze jednego noskumpla. Pasi mnie to. Ale dobra, idziemy.
Ej, załóż sobie zbrojkę na 8 level, jeśli masz. O.
O właśnie.
Ja patrzyłem, czy którą mam lepszy, wysokiej jakości na pierwszy level, czy dobry na 8. I wyszło, że na 8 mam lepszy. Bo to nie zawsze wychodzi. Ej, czy mi się wydaje, czy mi się zmienił ten? No zobaczcie, kamizelkę dostałem. Oh my godness. Patrzcie, teraz takie zbliżenia. Tudu, tudu. Na filmiku spróbuję tak, wiesz, takie zbliżenie zrobić ten w montowaniu.
Okej, dobra, to dalej owca, dobra.
Ej, i zrobię takie ten, to zbliżenie i zrobię takie ten, jakbym orgazmu dostał. <laughs>
<laughs>
Lol. Co ty mówisz, że magii będziesz grał?
Jo, bo nawet mam, powiem ci, SP już zrobione z poprzedniego maga.
No i tak nie będziesz mógł go używać. Muhahaha. Będziesz trzeba wszystko od nowa.
No wiem, ale trochę się po XP, będzie dobrze.
Ale nie będziesz mógł używać, no, ja ci nie pozwolę. Będzie akysz, motherfucker. O, ja zrobiłem zadania. A jestem lepszy.
O kurde. No nie, no nie żartuj sobie, a jeszcze będę musiał się męczyć.
No dobra.
Znając moje szczęście do tych owiec, to będę się męczył tak z 10 minut.
Dobra, to poczekam. <laughs> Dobra.
<laughs>
Wziąłem sobie owieczkę i idę.
Zrobi się przyspieszenie. <laughs>
<laughs> Nie no, dobra.
Kurde, ta siatka to będzie mi się wieczność ładować.
<laughs> Mi się jeszcze chwila ładuje. Nie no. No jak ty tu ją rozwalasz, a nie... A gdzie twój kurczak? A tu siedzi chłop.
Zostawiłem go na bok, żeby mi nie przeszkadzał.
No uderz jeszcze raz ją. O.
Jest, udało się. Gratulacje, od teraz masz kolejnego członka w rodzinie. Lojalną i szczęśliwą owieczkę. Jednak mamy teraz mały problem. Nie możesz zabrać ze sobą dwóch zwierząt na raz. Szkoda. <laughs> Szczęśliwa owieczka, którą otrzymałeś, znika.
<laughs>
Troll.
No do tego minilandu, nie? A zaraz cię tepnie.
<laughs> Dobra.
Mnie samo tepło.
Domyślałem się, dobra. Znowu samouczek.
Po samouczku. O, tepło cię. Zniknął. Co za bezczelność. <laughs> O, jest.
Dobra. Przenieś się z łąk Nosville. Ciekawe.
No nie, ja nie lubię, jak tak niektórzy tak nawalają te. <laughs> I tak zostaje tyle tych na przykład. I ty tak koło nich przechodzi z małym levelem, to tak wszystkie cię jak zaczną bić, to...
Tych zielonych ogórasów. <laughs>
<laughs> Za dużo Minecrafta. Za dużo Minecrafta. Dobra, chodzę.
Dobra, wbijaj, bo mnie za chwilę ogórki zjedzą.
<laughs>
<laughs> I moją owcę przy okazji.
Smacznego im życzę.
<laughs>
Wbijaj teraz ty pierwszy.
Nie, czekaj, ja nie mogę chyba wejść pierwszy, poczekaj. No nie, nie mogę.
Możesz. Nie możesz? A to chamstwo.
No nie, bo wszedłeś pierwszy, to dalej też musisz wejść pierwszy. Dobra.
Nie możesz usłyszeć żadnego dźwięku. Nie, niemal śmiertelny spokój, skąd bierze się to dziwne uczucie. Nie czuję się dobrze, wyjdź stąd. Kurde.
Nie ma wyjścia. Co się stało?
<laughs>
<laughs> Czy kiedyś się stąd wydostaniemy? Nie. Będziemy tkwić na wieczność. <laughs> Niestety, tam jest dźwignia. Jest nadzieja.
Dobra, ej, trzeba każdy pokój po kolei, nie? Czyli nie idziemy tam, tak jakbyś chciał, na przykład już w stronę wyjścia. Tylko niestety przechodzimy. Trzeba pokazać widzom, jak ładnie przechodzimy. Nie oszukujemy. Oszukujemy. Nie no, ja bym chciał tak zrobić tak, że... O, right. Mój.
Wynośmy się stąd. Dobra, no to jedziemy.
Idziemy tu.
Tylko czekaj, w którą stronę się szło? Przechodzimy całe, czy nie będziemy się bawić?
Tak, całe, całe. Bo to też, no, niby dłużej, no ale jednak na przykład jakby ktoś nie grał w Nostale, to żeby wiedział, co gdzie go spotka, nie? Co się gdzie...
Tak, ale... No w sumie racja, ale ten... Tylko będziemy musieli się trochę streszczać, bo czas też będziemy mieli wtedy skrócony.
No, no tak, o parę sekund niby jo. Już ci powiem, że nagrywamy 15 minut dochodzi.
Nawet tutaj w tym dialogu cię pospieszają. <laughs>
<laughs> A to uja, nie? Nie dość, że nagrywam z tego, to jeszcze pośpieszają mędy.
Dobra, wbijamy. Zabij wszystkich wrogów. Dobra. Ło! Dużo ich!
Nie musisz mi tego powtarzać.
<laughs>
<laughs> Nic innego nie ma tutaj do robienia.
O! Jedziemy z koksem, Malina. Malina! Nie nawalaj tak w tą klawiaturę. <laughs>
Oj, nie chciałbyś usłyszeć, jak ja nawalam w tą klawiaturę.
A nie, ja mam tak spokojnie, ja tu tam bez agresji. <laughs>
<laughs>
Ja jeszcze nie muszę się nad niczym wyżywać. Dobra, idziemy tu. Dobra. Ulica bez wyjścia. No to ulicy nie przypomina, no ale dobra.
No też bym się z tym sprzeczał. <laughs>
Kłócimy się z autorami gry. To chyba tej oni ulicy nie widzieli. <laughs> Ej, zbyt dużo przy komputerach czasu spędzają.
No, <laughs> oni chyba tylko ten komputer widzieli.
<laughs> Albo ulicę w komputerze. Albo ten, od iluś tam lat na dwór nie wychodzili i u nich tak wygląda <laughs> ulica.
To jest... <laughs> Tak wygląda świat komputerów.
<laughs> Tak wygląda się ten.
Jest wyjście, jest wyjście, dobra. Wynośmy się stąd.
Ej, tak wygląda środek środków procesora. <laughs>
Jak ja że się cieszę z tego wyjścia.
Dobra, co masz?
Eliksiry.
Ej, ja też. Zobacz, jak ładnie nam idzie, wszystko to samo mamy.
To Mimi Mentor. Mimi Man.
<laughs> Dobra, a ja zrobię sobie triczek, o!
<laughs>
I mogę sobie się na spokojnie napić, a Samaru będzie kontynuował serię beze mnie.
Go, go, Samaru.
<laughs> Prawie się zadławiłem przez siebie. <laughs> Oh my god. Samaru. Nie mów takich śmiesznych rzeczy, bo wiesz, że ja się prawie ze wszystkiego śmieję.
No niestety te śmieszne rzeczy czasem mi się cisną same na usta. <laughs>
Powiedzieć coś? Nie wiem, czy się to rozśmieszy, ale mnie to w szkole rozśmieszyło, jak mój kumpel tak powiedział.
No, wal.
Kamień. <laughs>
<laughs>
Ja nie, mój kumpel to takim zadygistym głosem mnie tak rozwalił jego głos.
Kamień tajemnic.
<laughs> Że niemal się popłakałem z tego, jak on to powiedział, ale on taki kamień. <laughs> Oto narzędzie podróżnika, przy użyciu odpowiednich narzędzi spróbuj wytworzyć coś jeszcze. No dobra, klik.
Tak, ej, ej, słuchaj, jak do niego podchodzisz, chcesz, żeby ci to powiedział, to podchodzisz i mówisz, daj kamienia.
<laughs> Dobra, wytwarzamy.
<laughs> Musimy się przygotować do walki.
Pięknie malinę.
Spoko.
A ja tu dopiero produkcja przedmiotu.
Oto narzędzia podróżnika. Zdążyłem się spostrzec. Spróbuj wytworzyć coś jeszcze. A tworzyłem coś wcześniej?
O, czekaj, mogę coś stworzyć? Pelerynka jest fajna, ale jeszcze jej nie mogę stworzyć. A ty dopiero ten naszyjnik tworzysz?
Jo. Niestety.
Dobra, poczekamy chwileczkę. To mówisz, że magiem będziesz grał?
No, słuchaj, haha, to wspaniałe akcesorium, ale...
<laughs> Zawsze jakieś ale.
<laughs> Ale co?
<laughs>
No niestety. <laughs> Niestety akcesorium nie jest bardzo użyteczne. O kurde. No to pech.
No. Dobra, do Sorai już idę. O, SP Woja pierwsza. Już się nie mogę doczekać, ja nigdy w życiu, no grałem kiedyś tam wojem, ale to ile tam? Ja zawsze koksiłem na łuku. Łuk to moje życie. <laughs>
<laughs> A moje woje, ale co tam? Trzeba się reformować.
Trzeba być tym otwarty na nowe pomysły.
Idziemy. Ty, a ty już tam, a ja chciałem powiedzieć idziemy, <laughs> a ty już jesteś prawie na miejscu.
No, niestety.
No dzięki, wiesz.
No dobra, przykład.
<laughs>
Ale laska. <laughs> Witam, ładna pogoda, prawda?
No.
<laughs> Nie taka ładna jak ty. Ha! To był komplement. Tak, mimi mnie przysłał.
No ciężko zaprzeczyć, chyba najlepsza z całej tej gry.
No. Jednak trzeba przyznać. <laughs> I zrobię taką fajną strzałkę, nie?
Ale
Kurde.
jaki Jezus, nie tak ładna jak ty.
<laughs>
<laughs>
No, a ja jestem na razie brzydki, bo mam brzydką zbroję. No ale, ach, poszukiwaczu przygód, czy mógłbyś wyświadczyć mi małą przysługę?
Zarumieniła się, bo dowiedziała się, że Mimi go przysłała. <laughs> O Jesus.
<laughs> Ach, poszukiwaczu przygód, czy mógłbyś wyświadczyć mi małą przysługę? Tak, pocałuję cię! <laughs> Oczywiście.
Zawsze, zawsze i wszędzie.
<laughs> O, zobacz, pierwsza randka już do roboty, nie mogę wyjść.
O kurde. Skorzystasz w tym momencie z moich usług? O fuck.
Ej, to jest nie fair, ona chodzi z Calvinem. Dlaczego?
Z tym brzydalem? No ej.
<laughs> Mój listek na głowie jest ładniejszy niż on.
<laughs> Ej, dobra, pomijam to, bo do jutra będę tak się bawił w tych rozmowach.
<laughs> Dobra, dawaj, idziemy. Go to Calvin. Go to Kupa.
Idziemy skopać Calvina.
<laughs> Czemu ma taką laskę? O, chyba...
A mnie. <laughs> Bierzemy ją na własność.
<laughs> No a jak? Kurde. Mimi by mógł se chodzić, bliżej ma do Mimi, a nie. Musimy mu obiad nosić. Dobra. No chodzę.
Co tam, Calvin?
Jest.
Niestety twoja laska zaoferowała nam swoje usługi.
<laughs> Nie, ej, nie, nie, pa, a ja teraz odpowiadam, nieprawdopodobne, tak szybko?
Bye bye. <laughs> Dziękuję ci bardzo.
<laughs>
No nie ma za co. <laughs> Nie musisz mi dziękować. To nie ode mnie.
Tak się puszczałem.
<laughs> Ty, ale ta gra może być jeszcze lepsza niż do tej pory myślałem. <laughs>
Tylko trzeba mieć malutkie skojarzenia. Dobra, nie będę czytał.
Tylko trzeba z innej strony na to spojrzeć i trzeba wszystkie dialogi dokładnie czytać.
No.
<laughs>
A mnie to rozwala? Czemu ja zawsze jak pokazuję na przykład te skille, nie? Że taki samouczek, to zawsze zazwyczaj pokazuje woja. <laughs> Tak jakby może woj jest główną... O, nowy skill, na Q sobie go ustawię. Dobra. Jesteś
Dobra, za dużo tutaj do czytania.
Cięż... O nie, Malcolm X się dowiedział, że Soraya się puściła. <gasps> Tu, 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 tu. Ale co? Musimy iść go odwiedzić. Prosi nas o to.
Uderzenie z obrotem.
No, ty. Troj. XD. Tu, tu, tu. Ale szczerze mówiąc, to do wuja trochę nie pasuje ten beret. Bardziej tak dla ninja, dla tego łucznika ten beret pasuje. Do wuja pasuje te takie rogi, te byka.
No nie wiem, nie wiem.
A jeszcze się popatrzy. Dopiero mamy 10. levela, już o takich rzeczach myślimy. <laughs>
A co tutaj dalej będzie?
Ło, cześć Malcolm.
Cześć Malcolm, mentor wysłała mnie do ciebie.
<laughs>
Jak leci? A jakoś. <laughs> Rozmyślanie oczywiście. Głowa w chmurach jak zawsze.
A, ej, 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 on...
Malcolm, jak leci? Rozmyślanie dalej. <laughs> Ciąg dalszy rozmyślania. <laughs>
<laughs> Ej, bo on też się puścił z Sorają i aż mu się ten zamyśliło.
O kurde, ej, słuchaj tego. Można powiedzieć, że byłeś przeze mnie pożądany. Czego ja się dowiaduję o mojej postaci? <laughs> Jak mogę ci pomóc? <laughs> Ach, w końcu jesteś, rzeczywiście. <laughs> Chciałbym cię prosić... Chciałbym cię o coś prosić. Mam mały problem i rozpaczliwie potrzebuję twojej pomocy. O, ja boję się.
Co powinien dla ciebie
Co powinienem teraz dla ciebie załatwić? A tam parę porachunków. <laughs>
<laughs> Dalej.
Chcesz, abym to ja podjął się tego zadania? Straszne. I dostarczył tobie te składniki? Straszne. Wiśnie. <laughs>
Dobra, teleportujemy się. Już się teleportowałem.
Tak, tak. Bardzo dziękuję. Rozmyśla i rozmyśla i rozmyśla.
Jak zwykle.
Dobra, nie czytaj tam, teleportuj się i będziemy musieli kończyć ten odcinek.
Już teleportowałem się. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, wchodź.
Nie, no, bo 25 minut. Du, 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 du. Trzeba kończyć.
Już tak szybko? Ale co zleciało.
No.
No to co?
Kończymy. Ty kończysz. Ja zaczynałem, to ty kończysz.
No dobra, no to żegnam się z wami. Jak to powiedzieć? Ale nie na zawsze na szczęście.
No.
<laughs> Jeszcze będzie, taką mam nadzieję, będzie sporo odcinków, więc nie martwcie się. Jak wam się podoba, to lajkujcie, subskrybujcie, no i tak dalej.
No. <laughs> To my się z wami żegnamy. Dzisiaj ze mną był Samaru. To cześć!
Na razie.